Unicorn Zombie Apocalypse.
Hej, siemanko, z tej strony ja, czyli Rejsiu. Dzisiaj nagrywamy unboxa Laureny. Nie jest to 100 boxów, z tego powodu, że to jest wkurzający, nudny, dziwny, no i w ogóle wszystko co najgorsze, right? Nie chce mi się go za bardzo robić, ale uzbierałem 60 albo 70 boxów, nie jestem pewien dokładnie. Na rejsie tutaj mam 7, 36 i 4. Czemu to nie jest połączone razem? Z tego powodu, że widzicie, to się nawet łączyć nie może. Z tego powodu, że... Dobra, zanim to zaczniemy, to no, dzisiaj u mnie w Minilandzie jest Rejsik, czyli ja, dzień dobry. Ze mną też jest Winylex, dzień dobry. Tintin, dzień dobry. Tintin 312. Skyfalco, Kuson, Harm, Pixelka, no tak. <laughs> Grzesiu 166 oraz Gu P5. Więc wszystkich was pozdrawiam, dziękuję, że przyszliście do Minilandu. I dobra, lecimy z unboxem. I tak, zrobimy to tak, że otworzymy pierw boksy antyczne, tutaj wam piszę. Antyczna skrzynia, coś mi tu pisze, o Jezus. Czekajcie szybko, Escape'a sobie tutaj. I status, dam nie przeszkadzać. Ostrzeżenie, dobra, dobra, kij. No i dobra, lecimy. Antyczna skrzynia, mamy legendarna skrzynia, czyli U7, to zostawimy całkowicie na koniec. Zagadkowa skrzynia, czyli stawiam, że to jest U6. No to dobra, zrobimy pierw antyczne, potem przejdziemy na winyla. Na winylu otworzymy antyczne i może jeszcze jak ma jeszcze inne, to też otworzymy. Potem zagadkowe i legendarne pod koniec. Więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że dropniemy dzisiaj czapkę Laureny i będę bogaty. W razie czego zobaczę, czy to się nagrywa, bo drugiego takiego podejścia nie będzie, nie będę zbierał tyle skrzynek. Więc dobra, lecimy. Mam nadzieję, że jest dobrze. No to tak, pierwsza skrzynka. Wiecie co, ustawimy sobie to tutaj, że... O Jezus, co to za drugi pasek? Tak. Sobie ustawimy tutaj, cyk. U7 damy jak najdalej, żeby nie po... O, U7 na 7 i 7 przy okazji, 3 siódemki. U7, 7 ich na 7. No, spoko. Dobra, to tutaj mamy to. Zagadkowych mam mniej niż U7, dziwne. Ale dobra, lecimy. Pierwszy box, 5 piórek. Drugi box, znowu 5 piórek. A, w razie czego jeszcze otworzę tutaj system. A w sumie dam wam tutaj na fulla, żebyście mieli jak chcecie. I lecimy. Rubin doskonałości. Błyszcząca niebieska dusza. 5 piórek. 5 piórek. Bardzo lipa. Rubin doskonałości. Szafir doskonałości. O Jezu, szafir doskonałości. Mały obsydian doskonałości. 5 piórek. O! Karta specjalisty odszczepieńca. Bardzo świetnie, bardzo się cieszę. Huu! W końcu takie To jest jedyny chyba unbox, z którego nie będę nigdy na minus, bo w zasadzie za dużo kasy nie idzie na to wydać, nie da się tego sprzedać, a fajnie idzie to otworzyć. Odszczepieńca mam własnego, plus 14, pokażę wam później mojego odszczepa. W ogóle po tym unboxie, po tym Laureny, bo miałem w ogóle zrobić SP8 pokaz, ale przed tym pokazem chciałem nagrać pierw raid, potem unboxa i dopiero te trzy pokazania, znaczy nie pokazania, tylko First Wife, czyli pierwsze zobaczenie, pierwsze pomysły co do tych SPK-ów. Niestety z odszczepa, no nie pokażę wam pierwszych myśli, bo już mam go od około tygodnia i jest świetny, naprawdę świetny. No to dobra, lecimy dalej. Cyk, 5 piórek. Mały obsydian doskonałości, to jest na SP7 jakby co. Topaz doskonałości jest na SP8. Szafir doskonałości, błyszcząca niebieska dusza. Żółty klej, no to Jezus, to jest 10k warte. <laughs> O, zielony. Czemu to jest tak... No dobra, nie będę ten... Dobra, 5 piórek, 5 piórek. Oj, chyba będę miał staka piórek. Topaz doskonałości. 5 piórek anioła, rubin doskonałości. Rubin doskonałości, szafir doskonałości. 5 piórek anioła, o Jezus, błyszcząca niebieska dusza. Jest! Anioł nie, to jest łucznik, tak? O, mam SP8 łucznika, czekajcie, już tu zakładam, kurczę, gdzie, tu i gdzie to jest światło, światło, światło. Benk. Piszcie mi gzy. No i tak. <laughs> Są jakieś skille, które mogę użyć? Bo jeszcze nie używałem ani razu tego SPK. Kurczę, chyba... Nie mogę, dobra. No to lecimy dalej. O Jezus. Dobra, zejdę ze SPK, potem się tym pobawimy. I lecimy dalej. O Jezus, już 30 skrzynek poszło. Ja, to jest strasznie. Dobra, 5 piórek. Jedna błyszcząca dusza, szafir doskonałości, obsydian czegoś tam, mały topaz doskonałości. To akurat zbieram do mojego WK u pania perfekcji. No to dobra. Widzimy się dosłownie na sekundę na Winhillu, więc pyk. Dzień dobry, cześć i czołem, tutaj Reisiu, widzimy się tutaj na Winhillu, więc lecimy z tym koksem. Zanim zaczniemy openinga, to sobie założymy tego łodszczepieńca, czyli ten tutaj kartę MSP, którą zbierałem. Ja se tu siądę. Siądę, tak, ND. Dobra, i co? Tutaj sobie ustawimy skille, o Boże, znowu mam drugi pasek. Akurat, dobra, jakie mamy tutaj tylko antyczne, 19 boxów, no to lecimy z tym koksem. Jeszcze tutaj ustawimy system do samej góry. 8, Enter. Mały obsydian doskonałości. 5 piór anioła, 5 piór anioła, 5 piór anioła. Mały topaz doskonałości. Topaz doskonałości, mały rubin doskonałości. O Jezus, troszeczkę lipa. Błyszcząca niebieska dusza. Pióro anioła. Karta. Co?
Czekajcie, chwilowy loading. Karta partnera Laureny. Co tu? Poruszanie się plus 2. Sakura. Oho, mi no, ja nie mam Sakury chyba. Jest, mam Sakurę! O, świetnie. 30 tyle. O, Sakura, dzień dobry, dzień dobry, chodź tu, chodź tu. Spadaj. O, właśnie. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra, gdzie jesteś? Pyk. O, czy ona ma więcej skilli? Czy... A, dobra, głupi jestem. Gdzie ona jest? Pyk. No. Jezus, nie mój miniland. Z, W. Czekajcie tu. Mam nadzieję, że nie uciekną. Dobra, idziemy tutaj, akurat jestem w minilandzie. Pyk, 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 pyk. Wyjdź, wchódź, panie, chcę zobaczyć tą kartę. Dobra. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? A, tu jest Sakura, okej. Towarzysz. Pyk, rejsik, pyk. Dobra, i lecimy, lecimy, lecimy. I cyk. Laurena, cyk, cyk, cyk. Co? Kuson, co tam chcesz? Nie zapomnij o reklamie dla mnie. Tak, Kuson, jesteś fajny, dobra. No tak, co tutaj mamy? No nie mam za bardzo jak wam te skille pokazać. Na właśnie tym SP8 pokazie. Postaram się wam to pokazać, żeby było ładniej w ogóle, ale fajnie pasuje do mojego odszczepa, hyhy, będzie fajnie, hyhy. Dobra, to lecimy dalej. Kolejny box. No, mały obsydian doskonałości. 5 piór anioła, 5 piór anioła, 5 piór anioła, 1 szafir doskonałości. O, SP8 łucznika. Anioł zemsty, więc bardzo fajnie, spoko. Więc lecimy. Kolejny. Żółty klejnot, rubin doskonałości, obsydian doskonałości i nie ma. Dobra. No to dobra. Spotkamy się zaraz na rejsie na tych unboxingach. Stawiam, że to jest zagadkowa, czyli U6 i na legendarnych, czy jak one się tam nazywają. No. Więc widzimy się za sekundę. Pyk. Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony ja, czyli Rejsiu i właśnie lecimy dalej. No to tak. Mamy tutaj jeszcze w zasadzie to 12 boksów. Ustawimy sobie tutaj to i... Czy, nie, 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 kurczę, i źle bym zrobił. Cyk. I 4 zagadkowe, więc uwaga, zagadka, co tu dropnie? Uwaga, pierwszy boks, uwaga, uwaga, uwaga. Psz. Mały obsydian doskonałości. No, dupy nie urywa, ale jest dobrze. Dobra, uwaga. Psz. No, mały szafir doskonałości, bardzo źle. Uwaga. Psz. O! To jest chyba to samo. Speed plus 2, Sakura. No nic, będę miał 2. Uwaga, ostatni. Uwaga, 3, 2, 1. Ja chcę czapkę Laureny, kurczę, jak ja bym to dropnął, to... O, tak bym się ucieszył, mówię wam. Uwaga, 3, 2, 1. Ostatnia skrzynia zagadkowa. I uwaga. Psz. <laughs> Mały obsydian doskonałości, serio. Dobra, to 7 skrzynek U7.
Oczywiście na 7. Więc lecimy start. Pierwszy. Uwaga, to jest U7. Pyk. <laughs> Mały obsydian doskonałości, serio. Dobra, uwaga. Psz. 5 piór anioła. No dobra. Uwaga. Psz. Żółty klejnot. No, <laughs> no weź, ej. Uwaga. Psz. 5 piór anioła. <laughs> Lipa, lipa, naprawdę lipa. Uwaga. Psz. Odszczepieniec, bardzo świetnie, pięknie. Uwaga, ostatnie dwie skrzynki Laureny, z czego obydwie są U7. Uwaga, co to dropie, co za emocje. Uwaga, uwaga, uwaga. Otwieramy i pyk. 5 piór anioła. No nie wiem, to już jest dosłownie ostatnia skrzynka. Stawiam, że nie będę już robił Lauren. 12 minut nagrywania, przy czym stawiam, że u was będzie 11. Aż się napiję, mówię wam, bo chcę mieć, kurczę, tą czapę i stawiam, że nie dropnę. Dobra, napity. I lecimy. Ostatnia skrzynka. Co to dropnie? Co to dropnie? Uwaga. Włączę, wyłączę, włączę, wyłączę, ale świetne, nie? Cyk, se kliknę, cyk, cyk, uwaga. I 3, 2, 1. Psz. Fuck! Kurczę. <laughs> Obsydian doskonałości. No, powiem tak. No, z tego unboxa zarobiłem... O, nie wiem, zarobiłem? Stawiam, że więcej kasy pójdzie na to, żeby kupić arcymaga na mojego maga, żeby zrobić unboxa, niż tego zarobiłem. Ale jest jeden plus. Czekajcie, już gdzie jest mine? A dobra, sobie chicken mobile włączę. I lecę do mojego magazynku. Ale on szybki jest. <laughs> Dobra, lecimy, jesteśmy w magazynku i pyk, pyk, otwórz. Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. O, gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie, tu mi dropło. Aha, to pewnie w poczcie. Coś tu mam w poczcie. W razie czego zrobimy sobie tutaj trochę miejsca. Pyk, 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 pyk. Okej, okej, okej. W ogóle, dobra, zrobimy to tak, bo wiem, że ta Laurena to jest seria, na której będzie naprawdę dużo wyświetleń. Uda nam się dobić dużo lajków, czyli, no, żeby nie było łatwo, dajmy 120 lajków, tak? Zdobędziemy 120 lajków, to od razu biorę się za nagranie odcinka SP8 Łucznika, Maga, Woja. Nie będzie to jakieś pro do PvP pokazania, tylko no, moje myśli, co myślę o tym SP i dlaczego, co, gdzie, jak. I w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Odłożę sobie tutaj piórka. I mam tak, do SP7 widzę, nie, to jest SP7? No, to jest, nie. A nie, to nie było do SP7, to było do SP2 na przykład łucznika, albo do DG, albo do Berka. Dobra, co tutaj mamy? To mamy do SP6 na pewno, bo sprzedawałem to.
O właśnie, to. Potrzebuję jeszcze dwa kamienie perfekcji i zrobimy jakiś prosto na odcinku właśnie taki, no, upanie perfekcji. Tego mamy 6, tego nie będę stawiał w ogóle. Stawiam, że w ogóle tego nie będę używał, ale sprzedawał też, nie? Dobra, to odłożymy. Widzę tutaj, no tego to już w ogóle nie mam, bo sprzedawałem ostatnio. Okej. Czyli chyba wszystko. Dobra, więc podsumowując, nie nagrałem tego unboxa 100 z tego powodu, że za bardzo też czasu nie mam na robienie tych rajdów. I z tego powodu, że no dosyć nie lubię rajdować tego rajdu. On jest dla mnie taki troszeczkę dziwny. Na przykład wolałbym porobić ibry albo rajdy glaceronowe. W ogóle stawiam, że mam rajd na glacy. Zobaczmy, co tam na famce pisze. Dobra, nie będę wam pokazywał, co się na famce dzieje. Hyhy, zapraszam do nas. Rekrutacja plus 8,5. No, jedna osoba, śpieszcie się. <laughs> Dobra, więc... No, chyba wszystko. No to... Czy jestem zadowolony? W zasadzie jestem zadowolony, bo... Nie, w sumie... No, nie, ucieszyłbym się, jakbym dropnął czapkę Laureny, ale i tak wątpiłem, że nie, że dropnę, bo ja mam oczywiście takiego wielkiego farta, że nie mam farta, więc no właśnie. Dobra, nie będę przedłużał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cholera wie co jeszcze. I no co, no dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie 120 łapek w górę, które mnie zamotywuje, żeby nagrać właśnie to moje SP8, jak się będę bawił na postaciach. A jak nie, no to trudno, tak. Ale wątpię, że nie dobijemy, więc no trzymam kciuki w każdym razie, trzymam kciuki. Siemanko, strzałeczka.